Macie coś ciekawego?
Nie.
Nie.
Wiesz co, Ameron?
Nie wiem, opowiedz mi.
Myślę, że, myślę, że Mike musi iść na szkolenia te.
Co ty gadasz?
No.
Nie, Mike nie może być na szkoleniu.
Przestań rzęzić, bo ci zaraz strzelę.
Daj mu Scooby chrupka, bo jest smutny.
<laughs>
Mike, przytulić cię?
Stoi mi jęczy nad głową, za każdym razem jak strzelam, potem się dziwi, że chybiam.
Scooby jest wredny.
Take the shot! <laughs> Come on, buddy, take the shot!
Eee. Forget about it.
Hey, forget about it.
Ja dzisiaj rozwaliłem dwa pojazdy.
<laughs> A Mike jeden z sześciu rakiet.
Jak? Dwa.
Dobra, dwa.
Ja za każdym strzałem trafiałem.
<laughs>
Nie jestem lepszy, nie? Broń Boże.
Brawo C cztery.